Cześć moi drodzy, z tej strony Dziki Wędrowca, podążając śladami natury, szukając, szukając przyszło, yy, przygód. Powinno być jeszcze szukając przyszłości, ale mniejsza z tym. Moi drodzy, chciałbym was dzisiaj zaprosić po pracy po godzinie dwudziestej drugiej na, na live'a z Urbexu, na kontynuację wczorajszego, yy, ponieważ już wczoraj miałem słabą baterię, nie ładowałem tego telefonu yy, zbyt dobrze, zbyt długo, żeby wystarczyło nam. Yy, a poza tym tam jest bardzo dużo fajnych, niezbadanych yy, pomieszczeń, które, które nie zbadaliśmy. Sami widzieliście, że pod koniec live'a trafiliśmy na jakiś, że tak powiem, skarbiec yy, z jakąś porcelaną, z jakimiś gazetami. Także myślę, że yy, dzisiaj pójdziemy, będziemy kontynuować ten skarbiec, ten, ten przejdziemy, przyjdziemy do tej komory, znaczy do tej komory, do tej, do tych pomieszczeń, wejdziemy na tą salę. Wejdziemy za ten barek tam, sprawdzimy, co tam jest, potem pójdziemy do tego, do tych talerzy porcelany, naładuję telefon też. Znaczy no, no, no obowiązkowo naładuję telefon. Te, latarki się dzisiaj całą noc ładowały. Powerbanka wezmę też ze sobą, przygotuję już trzy strika. I myślę, że pójdziemy i będziemy się tam dobrze bawić. Raczej dobrze bawić. Poszukamy tam może jakiejś starej, ciekawej przeszłości tego ośrodka. No tak jak mówiłem wam, ten ośrodek ma historię taką, że to był ośrodek wczasowy, leśniczówka, to prowadziło dwóch braci, jeden z drugim się pokłócił, no i jeden drugiemu to podpalił. Z tego co ja wiem, z tego co słyszałem, e, nie wiem jak do końca było, ale ewidentnie sami widzieliście wczoraj na live, że poddasze całe było, całe było podpalone, spalone, zwęglone. Yy, I co? No i tam jak weszliśmy do pewnego pokoju, to się nam otworzyło bardzo dużo ciekawych yy, pomieszczeń. Pomieszczeń w ogóle yy, otworzyło się nam parę fajnych rzeczy, typu właśnie jakieś tam gazety, jakaś tam porcelana. Także jeżeli jesteście ciekawi dzisiaj kontynuacji tego live'a i, odna- i o- oglądnięcia tego skarbu, to, to serdecznie was zapraszam. Co tutaj będę przeciągał. Ja dzisiaj idę na drugą zmianę do pracy, do dwudziestej pierwszej. Także myślę, że dwudziesta druga to odpalimy live'a sobie i będziemy sobie tam, że tak powiem, urbexować, eksplorować. Także zapraszam was bardzo serdecznie. I, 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 i co? I, I to by było na tyle. Też zapraszam was do Facebooka, na stronę Dziki Wędrowca, podążając śladami natury, szukając przygód. Co bym chciał wam powiedzieć, moi drodzy? Chciałbym wam powiedzieć też, że myślę nad tym, bo Dziki Wędrowca to zostanie ta nazwa. Ale tam jest taki mój podtytuł, czyli Dziki Wędrowca podążając śladami natury, szukając przygód. I coś czuję, że też pójdę trochę w stronę urbexu. I jeszcze coś chciałbym, chciałbym coś tam dodać do tego, Szukając przyszłości, czy coś takiego, nie? No, no zobaczymy, wymyślimy. Na razie, na razie zapraszam was dzisiaj na godzinę dwudziestą drugą do Dzikiego Wędrowcy na live'a, także live dzisiaj z Urbexem, także zapraszam was bardzo serdecznie. A u nas zimowa sceneria. Śniegu napadało przez noc, także pozdrawiam i do zobaczenia dzisiaj, hej.